Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Oblicz. I mamy 7 razy 8 siódmych. Ile to nam z tego wyjdzie? Więc siódemka wskakuje do góry, 7 razy 8 przez 7. I tutaj już widzimy, że można licznik z mianownikiem skrócić. Siódemkę i siódemkę podzielimy przez 7. 7 na 7 to 1, 7 na 7 to 1. To co nam wyjdzie? Po prostu 8 całych. Dlaczego? Bo 8 razy 1 to jest 8, przez 1 to będzie 8. Dalej. 20 razy 23 przez 23. Tu również 23 się skraca, więc wychodzi nam 20 całych. Dalej, 11 razy 4 przez 11. Jedenastki nam się skracają, zostaje 4 całe. 3 razy 4 przez 4, czwórki się skracają, zostaje 3 całe. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.